Witaj, przyjacielu, na ścieżce prawdy. Rozejrzyj się wokół. Spójrz na ludzi w metrze, w biurach, w supermarketach. Czy nie masz czasem wrażenia, że patrzysz na doskonale zaprogramowane maszyny biologiczne? Wstają o tej samej porze, jedzą to samo przetworzone jedzenie, oglądają te same wiadomości, pragną tych samych przedmiotów i boją się tych samych rzeczy. Często czujesz, że coś tu nie gra. Że życie miało być czymś więcej niż tylko spłacaniem kredytu, pracą ponad siły i weekendowym znieczulaniem się przed telewizorem. To uczucie dyskomfortu, które nosisz w sercu, jest najcenniejszą rzeczą, jaką posiadasz. To dowód na to, że system nie zdołał cię w pełni sformatować. Dziś, opierając się na przekazach od wysoce rozwiniętych cywilizacji, zajrzymy za kulisy teatru, w którym żyjemy. Opowiem Ci o wielkim programowaniu, o tym, jak od pierwszych dni życia systematycznie wyłącza się Twoją intuicję, aby zastąpić ją posłuszeństwem. Opowiem, jak szkoła, religie i korporacje współpracują, często nieświadomie, by utrzymać ludzkość w stanie duchowego snu. I co najważniejsze, powiem Ci, jak się z tego snu obudzić. Usiądź wygodnie. Czas odłączyć się od Matrixa. Wszystko zaczyna się bardzo wcześnie. Przychodzisz na świat jako czysta istota. Masz otwarte połączenie ze swoją wyższą jaźnią. Jako małe dziecko wciąż czujesz wibracje, widzisz aury, a twoja wyobraźnia nie zna granic. Jesteś twórcą. Ale ten świat, planeta pierwszej kategorii, zdominowana przez materię, nie potrzebuje twórców. Potrzebuje trybików. Pierwszym etapem programowania jest system edukacji. Zauważ, że szkoła w obecnym kształcie nie uczy cię, jak myśleć. Uczy cię, co myśleć. Przez kilkanaście lat jesteś trenowany w jednej kluczowej umiejętności – powtarzaniu. Masz zapamiętać dane, odtworzyć je na teście i zapomnieć. Gdzie tu miejsce na intuicję? Gdzie miejsce na zrozumienie praw wszechświata? Według wiedzy przekazywanej przez starszych braci, taki system jest celowo skonstruowany tak, by rozwijać tylko jedną półkulę mózgu, tę logiczną, analityczną, materialną. Ta część mózgu, która odpowiada za kontakt z duchem, za telepatię, za kreatywność, jest systematycznie zaniedbywana, aż w końcu zanika. Wmawia się nam, że historia to tylko daty wojen, a fizyka to tylko suche wzory. Nie mówi się, że historia to cykliczny proces rozwoju duszy, a fizyka to taniec energii sterowanej świadomością.
W ten sposób wypuszcza się w świat ludzi inteligentnych, ale duchowo ślepych. Idealnych pracowników, którzy nie zadają pytań o sens. Jednak zanim system szkolny w pełni przejął kontrolę, fundamenty pod ten mur zostały wylane w domu rodzinnym. To trudna prawda, którą musimy zaakceptować. Twoi rodzice, mimo najlepszych intencji i miłości, byli twoimi pierwszymi programistami. To oni nieświadomie wgrali ci wirusy lęku i ograniczeń, które sami odziedziczyli po swoich przodkach. Słyszałeś zapewne zdania: pieniądze nie rosną na drzewach, życie jest ciężkie, nie wychylaj się. Te przekonania, powtarzane jak mantry przy kuchennym stole, stały się twoją podświadomą rzeczywistością. Przejąłeś ich strach przed biedą, ich kompleksy i ich definicję bezpieczeństwa. Pamiętaj, nie robili tego ze złośliwości. Oni również byli ofiarami tego samego łańcucha nieświadomości. Ale aby się przebudzić, musisz zrozumieć, że głos krytyka w twojej głowie to często echo głosu rodzica, a nie twoja własna prawda. Kolejnym potężnym narzędziem kontroli, o którym mówią przekazy z wyższych światów, jest religia instytucjonalna. Musimy rozróżnić tu dwie rzeczy – duchowość a religię. Wielcy mistrzowie, którzy przybywali na ziemię, uczyli miłości, wolności i odpowiedzialności za własne czyny. Mówili: jesteście świątynią Boga. Systemy religijne, które powstały później na bazie ich nauk, często odwróciły ten przekaz. Zamiast miłości wprowadziły strach. Strach przed piekłem, przed karą, przed grzechem. Zamiast odpowiedzialności wprowadziły posłuszeństwo wobec hierarchii. Największym kłamstwem, jakie wdrożono w umysły miliardów ludzi, jest to, że Bóg jest na zewnątrz. Że musisz mieć pośrednika, kapłana, guru, księgę, aby się z nim skontaktować. To odcina człowieka od jego własnego wnętrza. Jeśli wierzysz, że jesteś marnym pyłem, który musi błagać o litość, nigdy nie odkryjesz swojej potęgi. Nigdy nie zrozumiesz, że ty i Stwórca jesteście jednością. To duchowe więzienie o bardzo grubych murach. Ale w dwudziestym pierwszym wieku to nie kapłan jest najpotężniejszym programistą. Jest nim wielka korporacja i media. Żyjemy w świecie nieustannego hałasu. I nie jest to przypadek. Z punktu widzenia rozwoju duchowego cisza jest niezbędna, aby usłyszeć głos wyższej jaźni.
Co więc robi system materializmu? Eliminuje ciszę. Zewsząd atakują cię reklamy. Przekaz jest jeden i ten sam. Jesteś niewystarczający. Nie jesteś wystarczająco ładna, chyba że kupisz ten krem. Nie jesteś wystarczająco męski, chyba że kupisz ten samochód. Nie będziesz szczęśliwy, dopóki nie będziesz miał najnowszego modelu telefonu. To jest inżynieria społeczna na masową skalę. Tworzy się w ludziach sztuczne pragnienia. Dlaczego to jest tak niebezpieczne duchowo? Ponieważ wiąże twoją uwagę z materią. Pamiętasz? Jesteśmy na planecie pierwszej kategorii, gdzie materia jest najcięższa. Im bardziej pragniesz rzeczy, im bardziej utożsamiasz się z posiadaniem, tym bardziej obniżasz swoje wibracje. Twoja dusza staje się ciężka. Człowiek, który goni za pieniądzem, by spłacić rzeczy, których nie potrzebuje, nie ma czasu na refleksję. Nie ma czasu, by spojrzeć w gwiazdy i zapytać, kim jestem? Jest zbyt zmęczony. I o to właśnie chodzi. Zmęczonym społeczeństwem łatwo się steruje. Zauważ też, co promują media. Strach, przemoc, sensacje. Wiadomości są konstruowane tak, by utrzymać cię w stanie ciągłego, niskiego napięcia i lęku. A lęk to wibracja, która najskuteczniej blokuje rozwój duchowy. Kiedy się boisz, twoja aura kurczy się, a twoje czakry zamykają. Stajesz się łatwym celem dla manipulacji. Czy to oznacza, że jesteśmy skazani na bycie marionetkami? Absolutnie nie. Skoro słuchasz tych słów, proces deprogramowania już się w tobie rozpoczął. Wiedza płynąca od zaawansowanych cywilizacji jest jasna. Masz wolną wolę. System może cię kusić, może cię straszyć, ale nie może cię zmusić, jeśli jesteś świadomy. Jak złamać ten kod? Jak przestać być trybikiem? Zacznij od zakwestionowania wszystkiego. Zacznij zadawać pytania jak dziecko. Dlaczego to robię? Czy naprawdę tego potrzebuję? Czy ta myśl jest moja, czy została mi wgrana przez telewizję? Czy boję się śmierci, bo tak czuję, czy bo tak mnie nauczono w kościele? Krytyczne myślenie połączone z intuicją to tarcza, której system nie przebije. Następnie ogranicz hałas. Zrób detoks, wyłącz wiadomości. Przestań karmić swój umysł ściekiem informacyjnym. Zobaczysz, że po kilku dniach ciszy zaczniesz słyszeć cichy głos wewnątrz. To twoja prawdziwa nawigacja.
Kolejno musisz zrozumieć, że jesteś wystarczający. Nie potrzebujesz kolejnego gadżetu, by być wartościowym. Jesteś wieczną duszą, która na chwilę ubrała kombinezon z mięsa i kości. Twoja wartość nie wynika z tego, co masz, ale z tego, jak bardzo potrafisz kochać i pomagać innym. Materializm to iluzja. Kiedy umrzesz, wszystkie te przedmioty, o które tak walczysz, staną się śmieciami. Zabierzesz ze sobą tylko poziom swojej świadomości. Szukaj kontaktu z naturą. Systemy społeczne są sztuczne, natura jest prawdziwa. Drzewo nie kłamie. Rzeka nie próbuje ci niczego sprzedać. Wibracja natury jest zgodna z wibracją Stwórcy. Przebywanie w lesie, chodzenie boso po trawie, słuchanie śpiewu ptaków to najszybszy sposób na reset systemu i powrót do ustawień fabrycznych twojej duszy. Mój przyjacielu, życie na Ziemi to gra, ale większość ludzi zapomniała, że grają. Myślą, że plansza do gry jest jedyną rzeczywistością. Ci, którzy nami sterują, czy to poprzez koncerny, czy systemy ideologiczne, wiedzą o słabościach ludzkiej psychiki. Wykorzystują naszą potrzebę akceptacji i bezpieczeństwa. Ale ty masz w sobie iskrę, której oni nie mogą zgasić. Masz w sobie wirusa prawdy. Twoim zadaniem nie jest walka z systemem za pomocą kamieni i krzyku. Twoim zadaniem jest wyjście z systemu mentalnie. Bycie w świecie, ale nie z tego świata. Korzystanie z pieniędzy, ale nie służenie im. Szanowanie tradycji, ale nie bycie jej niewolnikiem. Kiedy przestajesz reagować na bodźce, tak jak zaprogramowano, stajesz się wolny. Stajesz się obserwatorem. A z czasem stajesz się mistrzem własnego losu. Nie daj sobie wmówić, że musisz być taki jak wszyscy. Wszyscy idą drogą, która prowadzi donikąd. Ty masz odwagę, by skręcić w stronę światła. Co czujesz, gdy słyszysz te słowa? Czy dostrzegasz w swoim życiu momenty, w których działałeś jak automat, a nie jak wolna istota? Podziel się swoją refleksją w komentarzu. Twoja świadomość inspiruje innych do przebudzenia. A jeżeli pragniesz dalej odkrywać mechanizmy rządzące naszą rzeczywistością, uczyć się, jak odzyskać duchową suwerenność, zasubskrybuj ten kanał i zostań z nami na dłużej. Razem budujemy nową świadomość. A tymczasem do usłyszenia w kolejnej lekcji.